Dlaczego w Radomiu wiele osób chodzi nie po chodnikach, a po ścieżkach rowerowych? Bo tak nakazują znaki drogowe i to nie jest żart. Tak jest na przykład na wyremontowanej ostatnio ulicy Warszawskiej. Ulica jest już po odbiorze technicznym. Odbierający widocznie na znaki nie zwrócili uwagi. Na błędy zwrócili za to uwagę członkowie Bractwa Rowerowego. Czy ten pan naruszył prawo, idąc nie chodnikiem, a ścieżką rowerową? Trudno odpowiedzieć na to pytanie. Znaki namalowane na ścieżce wyraźnie wskazują, dla kogo jest ona przeznaczona. Jednak znak pionowy nakazuje pieszym, aby szli po ścieżce rowerowej, a rowerzystom, aby korzystali z chodników. Takich podwracanych znaków drogowych tu na wyremontowanej ostatnio ulicy Warszawskiej jest więcej. Remont zakończył się w kwietniu. W opracowaniu projektu przebudowy konsultowano się także z rowerzystami i dla rowerzystów wybudowano obustronne ścieżki rowerowe.
Drogi rowerowe w Radomiu powstają, są coraz lepsze. Tak jak w przypadku warszawskiej jest to już w końcu asfalt, a nie, a nie kostka. Niestety projekt, bardzo dobry projekt, został no, zepsuty na, na etapie wykonawstwa.
A chodzi nie tylko o takie znaki. Drogowcy nie byli konsekwentni w oznakowaniach poziomych. To na przykład jest prawidłowe. Jest tu wyznaczony przejazd dla rowerzystów i przejście dla pieszych. Kilka metrów dalej jest jednak inaczej. Nie namalowano tu nic. Tutaj wyznaczono tylko przejście dla pieszych. O rowerzystach zapomniano. Problemem jest także pozostawienie reklam ograniczających widoczność.
Wydaje nam się, że na, na, etapie, na etapie nadzorstwa, właśnie nadzorujący czy, czy odbierający pracę nie, nie zwrócił po prostu uwagi na niektóre błędy. Błędy w sumie drobne, do poprawienia jak najbardziej, tylko że no, nie powinien się wtedy odbiór, odbyć odbiór.
A odbył się w minioną środę. To był odbiór techniczny.
Nie otrzymywaliśmy takich informacji, nie otrzymywaliśmy takich komunikatów ani sugestii, że złe jest oznakowanie na ulicy Warszawskiej. Ja chciałbym przypomnieć, że ulica Warszawska jest świeżo oddana, świeżo po remoncie, tak więc w dalszym ciągu nasi inspektorzy, nasi pracownicy pojawiają się na tej ulicy i sprawdzają, jak jest tam, jakie jest tam zastosowane oznakowanie, jakie są tam wprowadzone znaki.
Rzecznik M Z D I K w Radomiu informuje, że wszystkie znaki na wyremontowanym odcinku warszawskiej będą prawidłowe. Znikną też i te, które już są niepotrzebne.
Na świeżo oddanej ulicy, fragmencie ulicy Warszawskiej są też również widoczne jeszcze tymczasowe żółte znaki poziome, znaki, które widzimy na jezdni. Natomiast chciałbym poinformować i przypomnieć, że znaki te były, jak już wspomniałem, tylko zastosowane tymczasowo. Są to znaki ścieralne, tak więc w przeciągu najbliższych dni znaki te znikną i już nie będą widoczne.
Remont ponad dwukilometrowego odcinka ulicy Warszawskiej trwał ponad osiem miesięcy. Prace drogowe pochłonęły prawie jedenaście milionów złotych. osiemdziesiąt pięć procent tej kwoty zwróci miastu Unia Europejska.